No a tutaj chyba mamy, jak się nie mylę, bobra. Teraz go będę podchodził, podejdę tego bobra z tej strony. Za chwilkę nie będę nic mówił. Tu mamy też to takie rozlewisko, takie rozlewisko, no należy do tego rozlewiska, które wcześniej pokazywałem. To przychodzi ta woda z przepompowni, którą tam troszeczkę było widać na filmie. Schodzę na dół i zobaczę, czy to jest bóbr, bo widziałem już tu kiedyś bobra i są, żyją tutaj bobry, ale nie nagrałem nigdy bobra. Także teraz cicho podchodzę. Tak jest bóbr, to jest bóbr. To jest bóbr. Chyba mnie wyczuł, ale to był bóbr. O, wyczuł mnie ten bóbr. Nie chcę za głośno mówić, nie widać tutaj śladów. Obgryziony wierzch nie widać tutaj, ale to był bóbr. Tak jak zanurkował w wodzie i uciekł, to był bóbr. Nie wiem, czy mi się uda tutaj. Czy on jeszcze wyjdzie spod wody, czy gdzieś już odpłynął, bo to są wspaniali, dobrzy pływacy. Wytrzymuje długo pod wodą taki bóbr. Ja się będę przemieszczał jeszcze. Może gdzieś wypłynął. Tu jest odpływ tej przepompowni.
Także chyba było po nim. Nie wiem, czy będzie go na filmiku widać, jak zanurkował. Dobra, kończę. Nie ma sensu czekać. Trzymajcie się, cześć.